Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Miało tego vloga nie być, miał być haul lumpeksowy, bo tak jak Wam wcześniej wspominałam, już te rzeczy, ubrania przyszły dawno w paczce z Polski. No ale tak się złożyło, że stwierdziłam, że a, nagramy sobie takiego luźnego, domowego vloga. Jak widzicie, jeszcze jestem nieogarnięta i tak dobrze widzicie, mam czerwonego Frencha, <laughs> bo wczoraj sobie robiłam paznokcie u stóp. I wiecie, jak to jest, najgorsze jest to piłowanie, ściąganie koloru. Kto nie używa frezarki, tylko pilnika, to wie, ile trzeba się napracować i namachać, żeby ściągnąć te hybrydy. Więc zrobiłam sobie tylko stopy tym nowym lakierem, co dostałam na urodziny od mojego brata i jego dziewczyny. Więc mam takie fioletowo, ciemno, błyszczące, brokatowe paznokcie. A u rąk stwierdziłam, że chociaż sobie przy tych skórkach zdejmę ten kolor i spiłuję. No i została mi jeszcze druga część i tak rozmyślałam właśnie, czy zrobić sobie pomarańczowe, taka pomarańczowa czerwień, chociaż bardziej to by wpadało w pomarańcz z nailaka. Tak mi się podoba ten kolor, a bardzo, ale to bardzo dawno nie miałam go na paznokciach. Ale tak się dzisiaj rano pytałam Kamila, tak, problemy pierwszego świata, yy, jaki kolor mam sobie walnąć na paznokcie i mówi, że ten fioletowy jest bardzo ładny, także będzie fiolecik na paznokciach. Yy, I wiecie co, jak tak patrzę czasami na te buteleczki, to a, podoba mi się ten, ten, ten i tamten, a potem jak się ubieram, to ja jestem z tych osób, że się denerwuję, że na przykład mi paznokcie nie pasują <laughs> do ubioru. No nie każdy ma z tym problem, raczej mało istotne, ale no ja się denerwuję, nie lubię, jak mi paznokcie nie pasują, a jak się ma na przykład czerwone, czy jasne, czy jakieś nude, to w większości to pasuje do każdej, do każdej stylizacji. No ale dobra, nieważne. Ja popijam sobie kawkę w moim wielkim kuble świątecznym, który dostałam od mamy, także sobie łyknę, że mi nie ostygła, bo nie lubię, jak jest taka zimna kawa. Więc muszę się ogarnąć. Jak widać, jestem nieogarnięta jeszcze. Pójść do sklepu, zrobić zakupy w polskim sklepie, coś na obiad. I teraz tak myślę, słuchajcie, dumam, bo mam zagrychę, że tak powiem, bo Kamil ostatnio mi powiedział, że on by chciał się bardziej zdrowo odżywiać. Tak. Wiecie, ja jestem z tych osób, że no nie wiem, no uważam, że nie powinno się komuś narzucać swojej woli i na przykład jeżeli on czegoś nie lubi lub mu nie smakuje, to ja nie będę go do tego zmuszać i mówić, masz jeść zdrowo tak jak ja, bo nie wiem, bo będziesz miał problemy z żołądkiem, bo takie przymuszanie kogoś na siłę to no do niczego dobrego nie prowadzi i prędzej czy później się to skończy, takie jest moje zdanie. No ale on powiedział, że już tak się czuje chamsko od jedzenia, wiecie, pizzy, czy tam jakieś lasagne. Ja wiem, że ja to, ja to robię, wiem, z jakich to jest składników i wiem, że to nie jest takie Jakby to powiedzieć, taki, wiecie, fast food shit totalny, no bo, bo ja to robię i wiem, co w środku jest po prostu. No ale bądź co bądź, no pizza to pizza, ser to ser. Także no mam, mam zagrychę, co zrobić, żeby było takie pół na pół, bo wiem, że na przykład on nie zje, nie wiem, ryby z jakąś kaszą jaglaną, <laughs> czy coś w tym stylu. Takich moich cudactw to on aż, aż tak to nie. Więc muszę iść do sklepu się rozejrzeć, co by tu zrobić. I nie wiem, jakoś mam taką pustkę. Ostatnio było leczo. Bardzo dobre było to leczo, takie ostre. My lubimy takie ostre rzeczy. No ale nie wiem, może jakieś pulpeciki z indyka. Ostatnio się przestawiliśmy właśnie z kurczaka na indyka. W sumie nie ostatnio, raczej staram się wybierać indyka. Ja muszę sobie kupić rybę, o ile będzie świeża. Dzisiaj jest środa, więc mam nadzieję, że będzie świeża, bo w polskim sklepie dostawa ryby wędzonej jest w poniedziałki, więc wiecie, staram się tak kupować od poniedziałku do środy, no bo już powiedzmy nie kupuję w czwartek, w piątek, no bo ta ryba jednak troszeczkę leży, zanim ona dotrze skądś, dokładnie nie wiem skąd oni zamawiają tą rybę, ale jest przepyszna. Zawsze kupuję pstrąga wędzonego, kupowaliśmy też halibuta, ale no jakoś tak niekoniecznie mi smakował. No makrela to już standard, ale ten pstrąg jest po prostu palce lizać. No i tak, ale zanim wyjdę, no to muszę wyglądać jakoś jak człowiek, bo nie wyjdę w takich paznokciach, więc muszę zrobić paznokcie. I potem Wam jeszcze pokażę, nie wiem czy przed, czy po, jak wrócę, taki mini haul z Ikei, bo byliśmy ostatnio w Ikei i tam kupiłam kilka rzeczy potrzebnych nam, chociaż bardziej chyba mi. No, więc pokażę Wam, żeby móc to popakować. No i mówię, te rzeczy do nagrania haulu lumpeksowego leżą na, leżą na tym fotelu i leżą i już bym z chęcią je schowała, ale nie wiem, czy w końcu powiedziałam, chyba nie, że, no, że miał być właśnie haul lumpeksowy, ale ostatnio jakoś tak, wiecie co, czuję się, że mam strasznie spuchniętą twarz. Nie wiem, czy to widać tutaj w kamerze, czy nie, może nie widać, ale ja mam takie już coś zorane w głowie, że jak czuję się taka spuchnięta, to po prostu nie mam ochoty jakoś nagrywać i może dlatego teraz jest troszeczkę dłuższy przestój na kanale, bo taka się czuję właśnie spuchnięta i ociężała. No, ale mam nadzieję, że ten vlog będzie dla Was chociaż trochę interesujący. Tak jak mówię, pokażę Wam te rzeczy z Ikei. Jak przyjdę ze sklepu, to pokażę Wam, co tam kupiłam. Muszę chyba sobie zrobić jakąś listę, bo jak pójdę do sklepu, to znowu będę tak chodzić, się tułać i myśleć, a może to, a może tamto, a potem przyjdę do domu i stwierdzę, że a to nie mam tego do obiadu, a to nie mam tego do obiadu. Wiecie, jak to jest. No, więc tymczasem się z Wami żegnam i widzimy się za krótką chwilkę.
Stwierdziłam, że póki jeszcze jest dobre światło, <laughs> to Wam nagram ten mini haul. I nie będzie to taki typowy haul, tylko po prostu Wam pokażę z siaty, bo, no bo nie ma tutaj aż tyle rzeczy, żeby nagrywać osobny film. Także jedziemy. Nie mam karawki i stwierdziłam, że fajnie będzie mieć taką karawkę. Ona jest nieduża, nie wiem, właściwie nie wiem, czy w Ikei są jakieś większe, czy nie. I ona była na przecenie, to pamiętam, za jedno euro. Tutaj mam foremki, one są przeznaczone, mi się wydaje, do lodu. Ale że mają taki bardzo ładny kształt, to ja je przeznaczę na, na co innego, na takie pralinki, czekoladki własno robione. Ale myślę, że to jeszcze będziecie mogli zobaczyć w innych filmach. Ale nic nie będę tutaj na razie zdradzać. Wszystko w swoim czasie. I te rzeczy, w sumie te deski właśnie przeznaczone są w tym celu. Ale to już kiedy indziej, w innym vlogu. Malutka deseczka, zgrabniutka, drewniana, w jasnym kolorze. Będzie fajnie na zdjęciach się prezentować. Tutaj mamy taką szklaneczkę do deserów. Ona jest dosyć delikatna, nawet nie wiem jaki to jest, wiecie co, model, bo tu tylko jest numer. Eee, ale właśnie stwierdziłam, że fajnie będzie taki pudding tam z chia, czy z tej tapioki wyglądał. Deska, którą zawsze kupujemy standardowo, a że nasza jest już w stanie <laughs> gorzej niż krytycznym, naprawdę ona jest pomarańczowa, a już wiecie, jak się wsadzi na przykład patelnię do zmywarki, która jest niedokładnie wypłukana z sosu pomidorowego, no to właśnie potem się dzieją takie rzeczy. I ta deska na pewno kosztuje w Ikei, wiem, że się mówi w Ikea, ale no już tak z przyzwyczajenia i jakoś tak mi lepiej, <laughs> lepiej mi brzmi po prostu. W Ikei po dwa euro jest i ostatnio jak byliśmy, ja wiem kiedy to było, no ale już dawno, nie wiem, no z kilka miesięcy temu to w ogóle nie, nie było tych desek i wtedy kupiłam takie cieniutkie, co Wam pokazywałam i one są beznadziejne, rysują się. Jakaś dziewczyna mi w komentarzu napisała, że one śmierdzą, no nie wiem, moje nie śmierdziały, ale strasznie się rysują i nie wygląda to estetycznie. Natomiast ta najtańsza jest gruba, solidnie wykonana, no i tak jak mówię, fajnie się sprawdza, tylko żeby nie wsadzać do zmywarki z czymś, co może pobrudzić ją, bo potem nie chce się za bardzo domyć. I już chyba ostatnia rzecz, zaraz tu zerkniemy, tak. Ostatnia rzecz to jest duża, duża deska, solidna, drewniana, ten, to wykończenie takie, nawet nie wiem jak to, wiecie o co chodzi. No wzór po prostu tych beleczek, tego drewna bardzo mi się spodobał, kolor też mi się bardzo spodobał. Może tutaj przez folię tak nie widać, zaraz sobie rozwalę moje nowe paznokcie, właśnie może pokażę Wam tak z bliska, tylko nie mam tutaj, widzicie, czym... O, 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 jest fokus. Zobaczcie, jak się pięknie mienią. No śliczny to jest kolor. Naprawdę jest mega. I na stopach też super wygląda, ale wydaje mi się, że na dłoniach jeszcze lepiej. Tu widzę, że coś nie spiłowałam do końca.
Ale na dłoniach, no, genialnie się prezentuje moim zdaniem. Ja w ogóle uwielbiam ciemne paznokcie, ale to już wiecie. Paulina, do rzeczy. No i tak jak widzicie, to jest taki imitacja drewna, powiedziałabym, że takiego prawdziwego, solidnego drewna. Bo tutaj to drewno jest takie, no takie jaśniutkie, a la panelowe. Mi się ko- kojarzy troszeczkę z kolorem paneli, które kiedyś były modne, takie jaśniutkie panele. A to jest typowy drewniany kolor. I nie wiem, czy tutaj jest, e, jest cena na tym rachunku? Wiecie co? Tak zerkam. Nie, to wiecie co, to jest za jedzenie. <laughs> Bo byliśmy właśnie w Ikei potem na mm, kolacji, można takie powiedzieć. I ja sobie wzięłam zupę. Chciałam być taka cwana i stwierdziłam, a wezmę sobie taką dietetyczną zupę, bo ona jest z fasolą w środku. A wiecie, tam nie, nie było napisane, przynajmniej ja jakoś nie spojrzałam, czy nie mam pojęcia. A to nie była fasola, ja tylko spojrzałam na zdjęcie, tylko to był taki malutki, drobniutki makaron. Także no, tyle wyszło z mojego, z mojej dietetycznej kolacji. No i tak, tak, tak by się prezentował ten mini haul. Ja teraz się zbieram i lecę do sklepu w końcu, bo trzeba szykować obiadek. Ogarnęłam się w końcu na zakupy i jak widzicie bez makijażu, ale stwierdziłam, że tylko sobie tak zepnę, zepnę włosy, ogarnę w miarę i dam swojej buzi jeszcze odpocząć, bo tak jak Wam ostatnio mówiłam, nie wiedziałam od czego mam troszeczkę pozapychaną tą twarz i w ogóle w tym aparacie się wyglądam, jakbym była, <laughs> nie wiem czemu, mega czerwona. Światło jest żółte, wiem, ale widzicie jak zgaszę, no to już w ogóle jest słabo. Mój outfit, sweterek, który dostałam pod choinkę od mojego brata, płaszcz i spodnie od dresów <laughs> i adidasy. Spodnie od dresów w ogóle są tak opłakanym stanie, słuchajcie, pokazywałam je Wam nie tak dawno w haulu z Primarka, bo były przecenione na trzy euro, ale tak się zmechaciły, że już się nadają tylko naprawdę, żeby wyskoczyć właśnie do sklepu albo po domu. No niestety nigdy, nigdzie więcej. I tak samo mi się wyprała, sprała piżama z Primarka. Jak gdzieś bym ją znalazła, to bym Wam pokazała. Normalnie z takiego czarnego napisu, to był chyba z takim serduszkiem piżama, yy, siwo-czarna. To te czarne obramówki to już prawie tego w ogóle nie widać. Typowa Grażyna, mam reklamówkę do sklepu. <laughs> Ale nie no, tak serio, mamy tyle tych reklamówek, że już więcej nie potrzeba i tak zapominamy ich brać ze sobą. Także jak jestem sama, to pamiętam o tym. Mam listę. Będą klopsiki chyba. Tak myślę, że zrobię takie pulpeciki mieszane z cukinią w środku. Do tego ziemniaczki, surówka. Surówka nie będzie zdrowa, bo z kolei ja miałam strasznie ochotę na tą surówkę, bo nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam ile lat temu jadłam kolesława.
E, ktoś jest zwolennikiem coleslawa, dajcie znać, ale ja raz na jakiś czas uwielbiam, po prostu uwielbiam tą surówkę. Już widzicie, wzięłam gumę, już mlaskam teraz. Dobra, lecę na te zakupy, zanim się ściemni, bo jeszcze ją chciała ogarnąć, bo powystawiałam te rzeczy z Ikei na stół. Ale powinnam pranie złożyć, tylko w sumie nie wiem, czy wyschło, ale już nie dziam gole, bo potem znowu jak zobaczę, że jest tyle nagadane yy, na tym filmie, to się złapię za głowę i wiecie, nie będzie wam się chciało tego słuchać. Lecę, pa. Jestem, już wróciłam z zakupów i troszeczkę w innej formie wam nagram, żeby nie było, że tak jak zawsze. Mam nadzieję, że nie widać, nie widać e, tych naczyń, bo muszę tutaj ogarnąć zaraz. Ale będę sobie wypakowywać i żeby już nie tracić czasu, to od razu wsadzać do lodówki to, co trzeba. Wzięłam dla Kamila bułki, bo byłam w polskim sklepie. Dla mnie wzięłam wafle ryżowe i powiem wam, że zawsze kupowałam w Aldim albo w Lidlu, ale te z polskiego sklepu są bardzo fajne, mają mało kalorii, bo tylko dziewiętnaście kalorii w takiej jednej kromeczce. Niska zawartość cukrów, źródło błonnika pokarmowego i to jest z kupca. I polowałam dzisiaj na te wafle z kupca z czekoladą mleczną i z karmelem, bo one jak na takie wafle to też nie mają dużo kalorii, spokojnie na drugie śniadanie jako coś słodkiego można sobie pozwolić. No ale niestety nie było, była tylko jedna paczka i taka połamana, więc stwierdziłam, że nie, bo to wiecie, no fajnie jednak jak coś jest w normalnym stanie, a nie pokruszone na kawałki, tym bardziej wafle. Więc takie wafelki. Co tu mam? Kawałek imbiru, serek wiejski bez laktozy, dwa jogurty, jeden dla mnie z Piątnicy, skyr. Uwielbiam te, te jogurty, po prostu uwielbiam, ubóstwiam. Jest waniliowy, jest jagodowy, który też jest bardzo dobry. Jest chyba truskawkowy. Ten truskawkowy to tak powiem wam tyle o ile. Mm, jeszcze jakiś jest? Nie pamiętam teraz, ale ten waniliowy jak na razie najbardziej mi smakuje. W sumie na równi chyba z tym jagodowym. To dla Kamila, bo to jego ulubiony jogurt, czyli wiśniowy z Milko. I tak, makrela wędzona, bo już niestety nie było pstrąga, był tylko dorsz, ale ten dorsz jest taki trochę suchawy. Był halibut, ale ja nie bardzo za halibutem wędzonym, przynajmniej tutaj w tym sklepie tak średnio. I był właśnie taki paprykarz, który też jadłam. Paprykarz z łososia. Bardzo dobra sprawa, aczkolwiek no wiecie, no to, to jest kaloryczne jednak, bo to jest pomieszany ryż z łososiem, z jakimiś przyprawami, dosyć słone to jest, więc raz na jakiś czas. I takie coś kosztowało, słuchajcie, euro sześćdziesiąt osiem taki pasztecik, bo to jest w kształcie właśnie takiego małego, prostokątnego paszteciku. I tutaj mam nogę z kurczaka. Niestety indyk był taki dosyć wielki, bo stwierdziłam, że zrobię taki mini rosołek, bo jakoś mnie naszło na rosół. A tutaj mam pół kilograma mielonego z indyka. Nie wiem, czy kurczę wam mówić ceny, bo już też nie wszystko pamiętam. To kosztowało cztery trzydzieści jeden.
Pół kilograma mięsa z indyka mielonego i będę robiła zaraz klopsiki właśnie w środku z cukinią tartą. Ta noga kosztowała euro, równiutko euro. Imbir, nie wiem, bo to było na wagę przy kasie, więc nie wiem, ile to kosztowało. I jeszcze chyba Wam powiem makrele, bo tu jest cena euro siedemdziesiąt siedem czy euro siedemdziesiąt, bo jest zamazane. Także ja się biorę do pracy. Zaraz muszę jeszcze Kamilowi obrać ziemniaczki i wstawiać ten rosół, bo na samą myśl, jak myślę o tym, to aż mi się ślina zbiera, tak mi się coś rosołu zachciało. Włoszczyznę mam zamrożoną, więc muszę ją wyjąć. Nie mam niestety świeżej, bo ostatnio kupiłam tak dosyć dużo, byliśmy w hurtowni polskiej. No i żeby się nie zmarnowała, to po prostu ją zamroziłam, więc biorę się do roboty, bo no trochę to jednak potrwa, wiecie, zetrzeć tą cukinię, uformować pulpeciki, no wstawić rosół. Całe szczęście już tą włoszczyznę mam przygotowaną, także nie muszę obierać, kroić i tak dalej, więc bierzemy się do roboty.
I once felt I'm done with the defense. Drove back and climbed over your fence. Had to show, show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders, I'm closed off. That's what I told you. Soon enough, everything started to change.
Pulpeciki już zrobione, kończą się, jak widzicie, tutaj dusić. Ziemniaki mam ugotowane, także będę zaraz rozbijać właśnie dla Kamila. No i rosół, także bierzemy się do jedzenia. Pomińmy mój wygląd i to <laughs> ochlapane lustro, ale przyszłam się z wami tylko pożegnać, bo jest już dosyć późno. Nałożyłam sobie tylko maseczkę na twarz, tą z Glam Glow nawilżającą, co mam cały komplet tych maseczek, ale ta jest bardzo przyjemna, taka chłodząca, nawilżająca i pachnie ślicznie kokosem. Także ja dopijam swój czystek. Jak widzicie, jestem ukutłana w taką babciną piżamkę, ale ona jest tak ciepła, a jeszcze pod spodem mam drugą warstwę, długi rękaw, bo naprawdę jest chłodno i na dworze, i w domu też przez to. No i tak jak mówię, przyszłam się tylko pożegnać, bo wiedziałam, że tak będzie, <laughs> że ten materiał będzie tak długi, tak przegadany, tak przepaplany przeze mnie, jak to zwykle bywa. Także ja się już zbieram do spania. Obniżmy, żeby tu nie było widać tych kropek na lustrze. Życzę Wam miłego dnia bądź nocy, w zależności kiedy to oglądacie. I widzimy się niedługo. Przesyłam buziaki. Dzięki za oglądanie. Pa, pa.